Cześć, z tej strony Kamil z inEwi. Dziś porozmawiamy o temacie, który wielu z Was pewnie spędza sen z powiek. Podatku od czynności cywilnoprawnych, czyli PCC. Choć nazwa brzmi skomplikowanie, postaram się wszystko jasno wytłumaczyć. PCC to podatek, który pojawia się w wielu sytuacjach życiowych i biznesowych, gdy kupujemy samochód od osoby prywatnej, zmieniamy umowę spółki czy bierzemy pożyczkę. Dlatego warto wiedzieć, kiedy trzeba go zapłacić, jak prawidłowo go obliczyć i w jakich sytuacjach możemy być z niego zwolnieni. Zacznijmy od podstaw. PCC to podatek, który płacą zarówno osoby fizyczne, jak i prawne przy określonych transakcjach. Zgodnie z ustawą podatek ten obejmuje umowy sprzedaży i zamiany rzeczy oraz praw majątkowych, umowy pożyczki pieniędzy lub rzeczy oznaczonych tylko co do gatunku, umowy darowizny, ale tylko w części dotyczącej przejęcia przez obdarowanego długów i ciężarów lub zobowiązań darczyńcy, umowy dożywocia, umowy o dział spadku oraz umowy o zniesienie współwłasności, szczególnie w części dotyczącej spłat lub dopłat, ustanowienie hipoteki, ustanowienie odpłatnego użytkowania, w tym nieprawidłowego oraz odpłatnej służebności, umowy depozytu nieprawidłowego, umowy spółki. Co bardzo ważne, PCC obejmuje również wszelkie zmiany tych umów, jeśli powodują one podwyższenie podstawy opodatkowania. Kiedy dokładnie musimy zapłacić PCC? Jest kilka warunków, które muszą być spełnione. PCC płacimy, gdy przedmiot transakcji znajduje się w Polsce, prawa majątkowe są wykonywane na terenie naszego kraju, rzeczy znajdują się za granicą, ale nabywca mieszka w Polsce, a transakcja odbywa się w kraju. W przypadku umów spółki sytuacja jest nieco inna. PCC płacimy, gdy siedziba spółki osobowej znajduje się w Polsce, rzeczywisty ośrodek zarządzania spółki kapitałowej jest w Polsce, siedziba spółki jest w Polsce, a jej centrum zarządzania nie znajduje się w innym kraju Unii Europejskiej. Kiedy przedsiębiorca musi zapłacić PCC? Najczęściej spotykamy się z tym podatkiem przy zakupie rzeczy, które nie są objęte VAT-em. Klasyczny przykład to zakup używanego samochodu od osoby prywatnej. Wtedy trzeba zapłacić PCC. To samo dotyczy pożyczek między osobami fizycznymi czy umów spółki. Warto pamiętać, że PCC nie jest tak powszechny jak VAT czy PIT, przez co łatwo o nim zapomnieć. Jednak jego niezapłacenie to wykroczenie skarbowe, które może skutkować karą grzywny, a nawet pozbawieniem wolności. Dlatego warto wprowadzić w firmie odpowiednie procedury, które pomogą pamiętać o tym obowiązku. Kiedy dokładnie powstaje obowiązek podatkowy? Zasadniczo w momencie dokonania czynności cywilnoprawnej, czyli np. podpisania umowy. Są jednak wyjątki, takie jak przy pożyczkach z wielokrotną wypłatą, przy każdej wypłacie, przy podwyższeniu kapitału spółki, w momencie podjęcia uchwały, przy hipotece, w momencie złożenia oświadczenia lub zawarcia umowy, przy orzeczeniach sądu, w momencie uprawomocnienia się wyroku.
A kto właściwie płaci ten podatek? To zależy od rodzaju umowy. Przy sprzedaży kupujący, przy zamianie obie strony, przy darowiźnie obdarowany, przy dożywociu nabywca nieruchomości, przy podziale spadku osoba otrzymująca więcej niż jej udział, przy pożyczce pożyczkobiorca, przy hipotece osoba ustanawiająca, przy umowie spółki wspólnicy lub spółka. Ważna informacja. Jeśli umowa jest zawierana u notariusza, to on pobiera i odprowadza PCC. W takim przypadku nie musimy sami się tym zajmować. Jak obliczamy PCC? Podstawą jest zawsze wartość rynkowa przedmiotu umowy, nie cena z umowy. A stawki są następujące. 2% przy sprzedaży rzeczy, 1% przy prawach majątkowych, 0,5% przy umowach spółki i depozytu nieprawidłowego, 0,1% przy hipotece od kwoty zabezpieczonej wierzytelności, 19 zł przy hipotece na zabezpieczenie wierzytelności o nieustalonej wysokości. Jak zapłacić PCC? Trzeba złożyć deklarację PCC 3 lub PCC 4 w ciągu 14 dni od zawarcia umowy. W przypadku deklaracji zbiorczej PCC 4 mamy czas do 7 dnia następnego miesiąca. Można to zrobić przez internet w e-Urzędzie Skarbowym lub osobiście w urzędzie. W tym samym terminie należy też wpłacić podatek. Na szczęście istnieją sytuacje, gdy jesteśmy zwolnieni z PCC. Dotyczy to sprzedaży walut obcych i kryptowalut, bonów i obligacji skarbowych, rzeczy ruchomych o wartości do 1000 zł, niektórych praw majątkowych. Podsumowując najważniejsze kwestie. Podatek PCC to podatek, który należy zapłacić m.in. w przypadku zawarcia umowy kupna-sprzedaży, umowy pożyczki czy umowy darowizny. Prawo dokładnie precyzuje, czy w danym przypadku powstał obowiązek podatkowy. Podatek płaci każda ze stron lub jedna ze stron w zależności od rodzaju zawartej umowy. Wysokość podatku PCC również zależy od rodzaju umowy. Podatnik zobowiązany do zapłaty PCC musi złożyć deklarację PCC 3 albo zbiorczą deklarację PCC 4 do Urzędu Skarbowego odpowiedniego dla miejsca zamieszkania lub siedziby firmy, albo za pośrednictwem platformy internetowej Urzędu Skarbowego. A teraz pytanie do Was. Czy mieliście już do czynienia z PCC? Uważacie, że ten podatek jest zasadny? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.